Vandal i Phantom to dwie najpopularniejsze bronie w Valorancie. Której ty używasz, to jest tylko i wyłącznie twoja indywidualna sprawa. Ale dzisiaj dostaliśmy oficjalne statystyki od Riot Games, które pokazują, która broń jest lepsza na papierze. Czyli jeśli chodzi, patrzymy sobie na statystyki, no to okej, więcej procent strzałów w głowę wpada z tej broni, więcej procent zabójstw wpada z tej broni, no czyli ta broń według statystyk jest lepsza i dzisiaj to sobie powiemy, która broń jest lepsza, Phantom czy Vandal według statystyk. Ale zanim przejdziemy do filmu, to chciałem cię zaprosić na mojego Twitcha, bo stream jest właśnie prawdopodobnie w momencie, kiedy oglądasz ten odcinek. Streamy codziennie wieczorem od 17:30, a w sobotę i niedzielę od 11 rano. Więc przejdźmy już sobie do omawiania Vandal czy Phantom. Spójrzmy sobie na pierwsze statystyki. Tutaj widzimy kill distance, czyli to, ile procent jakby ile fragów wpada z Vandala i z Phantoma w zależności od dystansu. Na blisko zdecydowanie króluje Phantom, czyli 10-15 metrów. Do tego momentu Phantom wygrywa cały czas. Właściwie można powiedzieć, że do momentu 15-20 metrów, ponieważ w jednym momencie są takie same, więc powiedzmy, że do 20 metrów Phantom jest bronią idealną. Co to oznacza? Że na mapę taką jak Pearl zdecydowanie lepszą bronią będzie Phantom, ponieważ no, statystyki mówią, że o wiele więcej killi wpada z Phantoma na bliski dystans, no ale jeśli chodzi o mapy dalekie, czyli tak jak na przykład Breeze, którego w grze obecnie nie ma, no ale dajmy sobie jako przykład, bo to jest akurat dobry przykład, no bo jest bardzo daleki dystans na niej. No i to na takim Breezie Vandal zdecydowanie góruje nad Phantomem. Czyli już pierwsze statystyki za nami i widzimy, że to jest bardzo sytuacyjne, czyli zależy od mapy, zależy od sytuacji. Na przykład na Perlu mamy dużo takich miejscówek, które są na blisko, no ale jest też na przykład Long, który jest na daleko, no i tam faktycznie lepszy jest Vandal, no ale na większość mapy, na większość Perla lepszy jest raczej Phantom, więc to jest bardzo sytuacyjne. Następne statystyki mówią nam o tym, że mamy tutaj taki podział rank, czyli widzimy Gold, Platyna od Ascendanta, Immortal i powyżej. Ogólnie ten wykres przedstawia multikille, czyli jeśli na przykład przeciwnicy biegają ci pod celownik i masz pięciu przeciwników przed celownikiem i rozkręcasz full auto, trzymasz lewy przycisk myszki, no to jak szybko zdobywasz te fragi z Vandala i z Phantoma. No i Phantom tu wygrywa, no bo on jest generalnie, ma większą szybkostrzelność, no to szybciej te fragi wpadają faktycznie, więc tutaj znowu taki jeden plusik dla Phantoma, no bo na bliski dystans faktycznie, jeśli tak pięciu przeciwników wyjdzie ci przed celownik, jak ja miałem taką sytuację, no to z Phantoma zrobiłem ace'a i pobiłem rekord świata na Ascencie tam, no a jakbym miał Vandala, no to jestem pewien, że nie udałoby mi się tego zrobić, więc tutaj taki dodatkowy plusik na Phantoma, no ale to potwierdza tylko to, że Phantom jest o wiele lepszy na bliski dystans, no a Vandal na daleki. Kolejny wykres mówi nam o tym, jak dużo osób używa Vandala i jak dużo osób używa Phantoma. Aż 76% graczy na rankedach używa Vandala. Jest to ogromna przewaga względem Phantoma. Jeśli chodzi o pro play, czyli no profesjonalnych graczy, to tam 72% osób używa Vandala, a 28% Phantoma, czyli i tak no Vandal zdecydowanie wygrywa. Głównie kierują się tutaj gracze tym, że no tutaj można one-tapować z Vandala, no i jeśli namierzysz sobie przeciwnika, I dasz mu one-tapa w głowę, no to wtedy masz gwarantowanego killa. I jest to prawda. Na tym wykresie widzicie, jak często wygrywa Phantom, jak często wygrywa Vandal w takich sytuacjach, kiedy właśnie z Phantoma traficie pierwszy strzał w głowę przeciwnika. Czyli siedzicie, macie przed sobą przeciwnika, macie Phantoma w ręce, traficie pierwszy strzał w głowę i 78% szans jest na to, że wygracie ten pojedynek. No ale tak jak już mówiłem, no jest 21% szans na to, że niestety tego pojedynku nie wygracie i to jest coś, co odciąga graczy od Phantoma. Czyli dacie komuś one-tapa i jest jakaś taka szansa, że wy i tak tego przeciwnika nie zabijecie, bo na przykład milisekundę wcześniej dostajecie strzała z operatora całkowicie z innej części mapy i wtedy się denerwujecie. No i faktycznie jest to coś, co przemawia bardzo za Vandalem. No a jak ja to widzę, co według mnie jest lepsze? No oczywiście uważam, że to jest wszystko kwestia preferencji, ale uważam, że jeśli gracie na przykład Cypherem i wiecie, że gracie blisko swoich trapów, gracie w swoich tych takich smokach cypherowskich, to zdecydowanie lepszy dla was jest Phantom. Jeśli gracie duelistą, to moim zdaniem zdecydowanie lepszy jest Vandal. Ja bym to tak podzielił, dla duelistów lepszy jest Vandal, dla innej klasy postaci lepszy jest Phantom. Oczywiście to też jedno wszystko zależne od sytuacji, ale w większości sytuacji, tak jak mówię, na Cypherze chcecie mieć Phantoma. Ja to tak widzę, to było na tyle w tym filmie, dziękuję bardzo za oglądanie, wbijajcie na mojego Twitcha, streamy codziennie, no i to tyle, siema.